Dużo osób decyduje się na Linuxa, bo Windows, cóż, zaczyna przypominać lodówkę. Niby działa, ale co chwila wyskakuje z czymś, czego nie potrzebujesz. Reklamy, aktualizacje w losowym momencie, spyware, a Linux? Wolność, kontrola i żadnych pop-upów o OneDrive. Jeśli dopiero zaczynasz, nie instaluj Arch Linuxa, chyba że lubisz cierpieć. Na start Linux Mint, Ubuntu albo Zorin OS wyglądają znajomo, działają płynnie. Jeśli już zainstalowaliście któryś z tych systemów, dam wam kilka porad dla początkujących. Nie bój się terminala. Na początku wygląda groźnie, ale podstawowe komendy są proste i potężne. Tak, terminal wygląda jak z Matrixa, ale spokojnie, większość rzeczy możesz robić, klikając. Terminal to tylko narzędzie, nie test IQ. Zacznij od prostych komend. Sudo apt update cd, ls. Nie psują systemu. Chyba że dodasz rm -rf przez ułamkowy przecinek. Tego nie rób. Serio. Nie ma tu plików exe. Zapomnij, tu królują menedżery pakietów. Potrzebujesz programu? Wpisz. Albo użyj sklepu z aplikacjami. Proste jak budowa cepa. Masz problem? Nie wszystko będzie śmigać od razu, szczególnie jak masz dziwny sprzęt z 2012. Ale Linux ma ogromną społeczność. Wpisz problem w Google, w tym przypadku w Firefoxie, i gotowe. Zwykle pierwszy wynik to forum z rozwiązaniem. Google daje odpowiedzi szybciej niż czekanie na cud. Zmieniaj, dopasowuj, personalizuj. W Linuxie nie ma jedynej słusznej drogi. Jak coś ci nie pasuje, zmień to. To twój system. Linux to trochę jak jazda na manualu. Na początku się krztusisz, ale potem masz pełną kontrolę. Nie bój się testować, psuć i uczyć, bo jak raz ogarniesz, to już nie wrócisz do Windowsa.